Witam Cię, Wago, na kanale IWI Tarot. Z tej strony Iwi się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na tydzień od 14 do 20 lipca 2025 roku. Wiadomo, czytanie ogólne, niekoniecznie wszystko będzie dla Ciebie, dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię poprzez wyrocznię. Cóż to wyrocznia ma do powiedzenia wagom? Cóż dla wagi? Okej. Chaos i konflikt. Błogosławiony. Wymieniaje się prezentami. Czas na drzemkę. Dobrze, to wszystko. Chaos i konflikt. Jesteś po jakimś konflikcie? Po kłótni? Myślę, że tak, ale tutaj jakbyś był po trudnym okresie, czy była, możliwe, że się kłóciłeś, czy kłóciłaś, Wago, z kimś, ale <laughs> karta błogosławiony. Karta błogosławiony mówi o tym, żeby doceniać to, co się ma. Warto zauważyć, że to, co masz, jest dobre dla ciebie. I myślę, że tak właśnie się stało. Potem się dogadaliście, wymieniliście się prezentami na zgodę i teraz nastał spokój. Taka historia się nam pokazała. No dobrze, a co chcą powiedzieć karty opiekuńcze dla wagi? No, karty opiekuńcze. Coś jeszcze? Ho, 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 chcą mówić i to bardzo. No proszę, proszę.
Okej, patrzymy. Karta wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada ci rozsądek. Pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia. Myślę, że ważne jest też, by słuchać innych, by tych konfliktów nie było. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Skontaktuj się z przyjacielem, z którym dawno się nie widziałeś, czy nie widziałaś. Majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje twojej błyskotliwości i wdzięku. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie, czyli czas na spokój, czas na drzemkę. Możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Wskazówki. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. I ostatnia z kart to oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Bierzcie to, co z wami rezonuje. Bierzcie to, co czujesz, co czujecie, że to właśnie jest do was, do ciebie, Wago. Cóż dalej? Sprawdźmy, co ma tarot do powiedzenia. W każdym razie ja tutaj widzę, że tutaj waga powinna jakby trochę odzyskać spokoju wewnętrznego, troszkę pomedytować, troszkę uzbroić się też w cierpliwość. No dobra. Patrzymy, co tarot chce powiedzieć wadze na to, co tutaj się pokazało. Coś takiego mamy. Wago, ty jesteś w królu mieczy i to jeszcze w odwrocie. Ja mam wrażenie, że ty straciłaś pewność siebie.
Nie jesteś już taka gadatliwa, nie jesteś taka już głośna. Dziesiątka denarów. Masz dużo możliwości. Masz rodzinę, masz przyjaciół, pracę. Ale dla ciebie to za mało? O co tu chodzi? Biała karta, czyli zastanawiasz się, chcesz podjąć decyzję, ale czego dotyczyć może ta decyzja? No nie mam pojęcia, dlatego to biała karta. Coś jest teraz w kreacji. A dlaczego król mieczy w odwrocie się pokazał? Dlaczego właściwie? I w odwrocie trójka kielichów. Ups. Czyżbyś się pokłóciła, Wago, z ludźmi, z którymi pracujesz? Z którymi do tej pory dobrze się czułeś, czy czułaś i ta sytuacja się odmieniła? Stąd ten konflikt i chaos. Dziesiątka denarów. Przychodzi propozycja być może zmiany. I ty się tutaj teraz zastanawiasz, co zrobić w tej sytuacji. Tym bardziej, że no niby się tu pogodziłaś. Niby jest wszystko ok, ale niesmak pozostał. Dobra, patrzymy, cóż u Was będzie się działo w pracy i w miłości w tym tygodniu. Sugerowałabym oczywiście osobom, które tutaj są pierwszy raz, byście sobie ułożyli pytanie, czy ułożyły pytanie do kart anielskich w temacie miłości, pracy. Pod koniec każdego z tych czytań właśnie przyjdą odpowiedzi, również na Twoje pytanie. Więc warto zostać do końca tego czytania. Dobrze, patrzymy, cóż tu się będzie działo od 14 do 20 lipca u Wagi. Od 14 do 20 lipca. Tutaj mamy miłość i radę na tą sytuację. Praca i rada na tą sytuację. Patrzymy. Miłość. I mamy trójkę kielichów.
Trójka kielichów. Już podchodzę do tej karty z rezerwą, ponieważ wcześniej pokazała się w odwrocie. O cóż chodzi? Wiecie, to są imprezy, to jest zabawa, miło czas spędzony. Aha. O, fajnie. W tym tygodniu będzie, myślę, wesoło. Spotkania z przyjaciółmi, ze znajomymi. Jeżeli się nudziłeś, jesteś w związku i się nudziliście, bo tutaj te deszcze przez cały tydzień królują u nas przecież, a w kolejnym tygodniu, czyli tak właśnie od 14 ma być ładna pogoda, aura się zmienia, energia się zmienia, imprezy ruszają znowu na dworzu i możecie się bawić, cieszyć swoim towarzystwem. I tutaj jest dużo rozmów, jakaś prawda przychodzi do ciebie, Wago, u części z wag. Możliwe, że w związku się okaże, że ten związek to no wcale taki dobry nie jest. Dlaczego? Bo u części z Was może przyjść taka sytuacja, że idziecie we dwoje na imprezę, a ktoś tutaj się może spodobać twojemu partnerowi czy partnerce na tej imprezie. Na tej imprezie. Ja nie mówię, że tak może, że tak będzie, ale u części z Was, no możliwe przecież, to jest czytanie ogólne. Jeżeli tak nie jest, tak się nie wydarzy, no to chodzi głównie o to, że sobie na przykład umawiacie się, że idziecie na imprezę, ponieważ w tym domu już wytrzymać się nie da. No i oczywiście ruszacie w tango. Jeżeli jesteś samotną osobą, możesz chcieć pójść samemu na zabawę albo z kimś, z jakimiś znajomymi. No i tutaj dużo rozmów, dużo spotkań, śmiechu. Możliwe, że spotkasz kogoś do relacji. Jaka jest rada? Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy radzi, by zostawić to, co nie służy. Czyli słuchaj, jeżeli na tej imprezie, nie daj Boże, opadną różowe okulary, zobaczysz partnera czy partnerkę w prawdziwym świetle, opadną te różowe okulary, to nie ma co trzymać takiej relacji, nie ma sensu. Nie ma co się zamartwiać, po prostu iść to nowe.
Jeżeli byłeś do tej pory samotnym czy samotną wagą, a spotkasz kogoś nowego tutaj w tym tygodniu, podczas spotkań towarzyskich, to warto pójść w tą relację, nie bój się, nie ma sensu, bo no po co? Te negatywy przyciągają negatywne sytuacje, te negatywne myśli, więc uważaj na te myśli w tym tygodniu, wago. Pokazuje się nowa droga, może przeprowadzka. Część z Was może dojdzie do wniosku, że no razem będziecie chcieli zamieszkać, nie? No dobrze, a cóż aniołki, odpowiedzi aniołków, jakie tutaj przyjdą do Ciebie, wago? Wypatruj znaku i jeśli uwierzysz. No okej. Teraz zobaczmy, cóż w pracy, kochani, będzie się działo u Was. Dwójka buław. Waga stoi na rozdrożu. Może jesteś w firmie, gdzie już pracujesz parę lat, a możliwe, że dostajesz propozycję nowej pracy albo przeprowadzki, zmiany w ogóle życiowej. A część z Was może myśleć o urlopie i tak sobie myśli, że jak to pogodzić te sprawy z pracą. Ale zobaczmy, dopowiemy sobie, cóż tu się pokaże, jeśli chodzi o pracę u Ciebie, Wago. Diabeł, paź buław, dwójka pentakli i paź pentakli. Wiesz co, czuję taką toksyczną atmosferę w pracy. Chcesz odejść z tej pracy, ale trzymają cię pieniądze tutaj. I myślisz o nowym rozwiązaniu, o którym jeszcze nikomu nie mówisz. To jest jakiś nowy plan. Jaka jest rada cesarzowa? Ty wiesz, czego pragniesz. Stoisz twardo na ziemi, masz nowe pomysły na siebie i w zasadzie to tylko czekasz, aż one dojrzeją. Tym bardziej, że no, pokazuje się, o, nawet powiedziałabym, że masz dwie propozycje.
Na przykład w tej pracy, w której jesteś, chcą ci dać premię, większą premię, albo co miesiąc, że będą nagradzać się większą kasą, bo doceniają twoją pracę, a z drugiej strony masz okazję gdzieś się wyprowadzić i w ogóle gdzie indziej pracować i nie mieć takiej nerwowej atmosfery w pracy. To na przykład. I teraz się będziesz zastanawiać, co zrobić z tym faktem. No. Jaka jest odpowiedź anielska <laughs> z kart anielskich dla Ciebie, Wago, w temacie pracy? Pokojowe rozwiązanie? Nie. Nie ma powodu do zmartwień. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!